Tutaj dwie krokwie są już te zewnętrzne przymocowane. Teraz szybciutko tam. Tutaj beleczka szykowana jest, łuk będzie z niej robiony. Ale to później brat sobie tutaj maluje, jak pada mrzy. I trójkąciki nasze są ponacinane. Także czasu nie marnujemy. <clears throat> Czas to pieniądz, jak to mówią. Żadną filozofią jest zmontować dach dwuspadowy, jeżeli wszystko jest pozacinane. Ale najgorzej to są te dwie zewnętrzne krokwie usytuować, bo oblakierowane, żeby nie zedrzeć tego, więc trzeba to wszystko sposobem zrobić, prawda? Tutaj już jest ta dopasowana. Patyczek pomocniczy, żeby tam doszło lepiej. O i tak jak tutaj widzimy, ona sobie pasuje, ale nie szyi nie przykręcam, żeby ta druga weszła górą bez problemu i później się dopiero dokręci. Lepiej podłożyć, to zawsze tamta strona dojdzie, jeżeli tu mamy trochę wyżej patyczek albo ołówek. Dobra. <clears throat> Teraz ja to zsunę troszkę po szczycie, a brat tam sobie narzuci to. Tamta strona nie jest malowana, także można sobie przesuwać to. Nie jest to tak hop siup, żeby były normalne, niemalowane, to bez problemu. I po szczycie przesuniemy. Dobra. Przenieś, Jacek. Dobra. Do ciebie trochę, nie? No na dół. No i teraz na zewnątrz. Nie, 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 nie kładziemy, Jacek. Nie. Nie kładziemy. Na dół jeszcze musisz. Będziesz miał tam lepiej trzymać. O, tak jak teraz zamek jest. I teraz ją obrócimy. Ale jeszcze do zamka nie dawaj.
Bo ja muszę tu przenieść. Dobra, daję tam do zamka teraz.
A tu rysowałeś?
Tak, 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 jeszcze, dobra. Tak, teraz. Uj. No i dobra, trzymaj tam. I teraz tak. Tu jakbym przykręcił, ciężko by było właśnie tu włożyć i dopasować. A teraz mam taki manewr leciutki. Jeżeli tu przesunę powiedzmy 2 cm, tam będzie 4. I bez problemu tą krokiew tutaj umieszczę w tym miejscu, gdzie powinno być. A jeżeli mi wadzi, to jeszcze kawałeczek przesuniemy. O, teraz bez problemu na swoje położenie. Patyczek od spodu do góry.
Tak doszło.
Doszło, nie? Dobra. O. No i teraz trzeba zejść tam i przykręcić. Z tego względu, że nie ma 2 metrów, to sobie podłożyłem tutaj takiego klocka. No i co? Trzeba nawiercić dziurkę, żeby nie odepchnęło krokwi. Trzymaj. O. Dobra. Dojszło, dojszło. Nie wyszło, nie wyszło. Przykręcona. Teraz zobaczymy z tamtej strony. Ups. Tutaj również przykręcona, pasuje. Jak wszystko dobrze wycięte, to żadna filozofia skręcić. Tak mi się wydaje. Teraz tak. Przykręcane są pierw przy murłacie tylko. Z jednej i z drugiej strony. A po to, żeby sobie łatwo tutaj później podnieść i włożyć. Bo jeżeli przykręcimy tu na płatwi, to później tego nie uniesiemy, prawda? No i można by było powiedzieć, że to jest dobrze, ale lepiej dopasować to jeszcze. <clears throat> Nie ma jak to ścisk, który dociągnie.
O. Po tamtej stronie trochę poodchodziły, bo są krzywe, ale w taki sam sposób zostanie to dopasowane. Jest, jest. Tutaj jak podchodzi do góry, trzeba zaszlifować i zamalować to. Dobra, a teraz tak, pokażę szybciutko tamtą stronę, jak to tam wyszło. I tutaj. Trochę się tu zagęściło. Więc tak to tu wygląda. Z tej strony dopasowane. Śruby zamkowe są tutaj. No i druga strona, zobaczymy. No tak jak tutaj trochę się wyszczępiło drewno, trzeba będzie zaszlifować, tak jak tutaj. Zasmarować, żeby nie pokaleczyć później membrany. <clears throat> No i tutaj również tak jest. Śruby zamkowe z tej strony symetrycznie rozmieszczone. Zasmarowałem. Jeszcze tam się 3 cm od brzegu. Dobra, teraz druga strona tam.
Tak jak tutaj widzimy.
U góry się zapiera. Nie chcę za bardzo dojść, także powiedział, że jest źle zrobiony wymiar, ale trzeba po prostu docisnąć, ściągnąć ją na dół, dobić młotkiem i będzie. No i dobra.
W następnej kolejności trzeba będzie je połączyć u góry. No i tutaj zabrać się za te krokwie koszowe, powycinać je. Tam będzie wycinany środek. No i na gotowo będzie robiona. Też część ozdobna będzie na zewnątrz. Także trzeba obliczyć. No i w tym wypadku właśnie to trzeba zaszlifować. No i to koniec. Teraz tam trzeba połączyć. Dobra, idziemy sobie teraz tam łączenia robić. Zaraz pokażę, jak tam szczyty zostały już dokończone. Tam krokwie przyszyte, które brakowały, zostały również przykręcone. Wejdę tam, zaraz pokażę, jak to tam wygląda u góry. Tu zostało nam do zrobienia te dwa klocki, obrobić je i u góry zrobić po dwa gniazda. A tutaj zostały już zrobione krokwie na lukarnie. Są to narzędzia, którymi wykonuję, tam czopy, przepraszam, a gniazda. Pokażę tutaj. Są krokwie zrobione na zadaszenie, gotowe. Dwie są tam na zakładkę, a tamte będą do płatwi kalenicowej docinane. Nie są docięte na wymiar, ponieważ może tam troszeczkę być wymiar może ulec zmianie, później może nie pasować, dlatego dotnę tu już na końcu, jak będzie obrobiona już ta płatew kalenicowa. Tu zostały wykonane gniazda. Tak jak widać, tam jest jeszcze ślad po tym, 4 otworki. A następnie dłutem zostało to wydłubane. To są murłaty, które murłaty, tylko trochę grubsze, które będą na przedzie zadaszenia. No i tutaj mamy, ktoś podjechał sobie tam ogląda. Tutaj mamy właśnie, nie wiem czy to widać, tą belkę przednią zrobioną.
Wycięty łuk z tego klocka, który tam leżał na początku, delikatny, na życzenie. Jest ona obstrugana, obrobiona. Zostało jeszcze tylko tutaj w tej powierzchni, w tej płaszczyźnie tutaj dolnej jest to podstawa, na którym będzie właśnie leżało to. I tam będą wydłubane dwa gniazda, takie dosyć długie, bo one będą miały około 20 cm na 10, nie pamiętam. No i tam na tych kołkach będzie, zobaczymy, jak tam mi wyjdzie to. No i tak to wygląda tutaj, ten łuk. Może nie jest to takie aż widoczne. Będzie później pokazane, jak będzie zmontowane w całości. Jest to obstrugane, promień zrobiony, tak jak widać. No i tak to wygląda tutaj. Nie wierzę, że ktoś to by zrobił w ciągu, nie wiem, 2-3 dni taką więźbę, bo jest trochę przy tym pracy. Samo takie wystruganie tego, pomalowanie. Dobra, przejdę tam na górę. Tu mamy szczyty dokończone. Te krokwie również tak samo. Tam są już wszystkie przymocowane na 4 gwoździe ocynk 125 zagięte na haczyk. W następnej kolejności ta cała strona jest gotowa, zrobiona. W następnej kolejności będzie i tutaj również podobnie wszędzie, gdzie można było to dokończyć, zostało to dokończone. W następnej kolejności będzie robiony przód. Tutaj właśnie będą te płatwie zakładane, no i krokwie koszowe. Trzeba też tam końcówki zrobić i na gotowo je obliczyć. Później pokażę, jak to tam obliczamy, jak obliczam. Bo jeżeli jest liczone tylko od murłaty do czubka, to żaden problem. Tutaj jest troszkę inaczej, bo jest końcówka ozdobna i niestety trzeba ją dopasować, obliczyć na gotowo. No i w następnej kolejności po zrobieniu tych koszowych przyjdą również tutaj te dwie grube, z tej strony krótsze, no i później do koszowych. Będą docinane już z piłą motorową.